Cześć, witajcie w Raid Shadow Legends. Dzisiaj sobie troszeczkę tutaj w naszym forge'u, palenisku posiedzimy i wykujemy, no co tam nam przyjdzie do wykucia. Mam trochę tych materiałów, może nie jest to jakaś duża ilość, ale jak tam wspominałem ostatnio, troszeczkę mniej tutaj w rejdzie czasu spędzam. Nawet ostatnio też Wam tych filmów nie publikowałem. Jedne to były dotyczące Primali, miałem ich około siedemnastu, ale nic z nich nie wypadło. Drugie szedłem po Epika do fuzji, więc otworzyłem trzynaście tutaj sakredów. Także żadnej legendy tutaj nie było, więc jestem głęboko w Mercy, więc nawet tych filmów nie wrzucałem. Nie wiem, czy byście chcieli oglądać tu kolejne moje R N G porażki. No, zobaczymy, jak tu będzie właśnie teraz z reliktami. Zaczniemy od tych zwykłych. Właśnie Chimera zbliża się tutaj znowu te walki. Może uda się wykuć coś ciekawego, co jeszcze moich tam czempionów w jakiś sposób no, wzbogaci, czy tam wzmocni na tą walkę, więc tu tylko piętnaście i pół procent na Epika. O, powiem Wam, że tego reliktu to nawet jako rarowy w sumie jeszcze chyba nie trafiłem, a to jest całkiem przyjemny relikt, daje crit damage, no i mamy więcej szans na większy damage przy atakowaniu. No i cóż, właśnie po tych porażkach wszystkie zachowuję, nie sprzedaję tak w ogóle, no bo muszę się zająć w końcu troszeczkę wzmacnianiem tych reliktów, które już tam gdzieś u siebie mam, a takie też się przydadzą nawet jako materiały wzmacniające. Na razie nic tu fajnego nie trafiamy, mimo tych szesnastu procent, gdzie coś byśmy mogli właśnie z tych najsłabszych materiałów ciekawego trafić. Tutaj po zsumowaniu z szansami właśnie na także legendarny relikt. No, jest trochę tego pecha tutaj ostatnio rzeczywiście, no nie tylko właśnie w reliktach, ale przede wszystkim w summoningu, więc zobaczmy, Może tutaj coś chociaż... No i jest, jest korona. Korona jest całkiem przyjemna. W końcu z tych najsłabszych wypadł jakiś epicki relikt, boost do ataku, potem accuracy i H P. No i tutaj będzie nam zwiększało damage o jeden procent za każdym razem, kiedy będzie debuff na przeciwniku. A więc okej, może to się komuś przydać tutaj. No teraz już tych sztyletów tutaj sypię całkiem równo, więc niech sypie. To może się wszystko przydać, no bo w pierwszej kolejności chcę w relikty może... O, i znowu ta koronka. No to fajnie. To chyba jeden taki z fajniejszych mi się wydaje tych epickich, które tu przynajmniej mogę pozyskać. Przechodzimy na właśnie już teraz epickie materiały i tym razem mamy trzydzieści sześć procent szans na epicki i cztery procent na legendę. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. No, niestety rarkowaty przedmiot. Jedziemy dalej. Jest to oko. Pamiętam, że to oko już komuś założyłem. Właśnie mamy dziesięć procent szansy, żeby ukraść jeden randomowy buff, kiedy atakujemy. Tego nie można rezystować. Okej, tak, ktoś już takie oko u mnie nosi. To już nie pierwsze tu kraftowanie właśnie tych reliktów. No i wzmacniamy przynajmniej właśnie najpierw w pierwszej kolejności, nie wiem czy dokończyłem tych czempionów na Chimerę, ale też na Live Arenę. Ona też się troszkę tu pozmieniała. O, niestety. No i słuchajcie, pierwsza szansa na e, rzeczywiście e, przynajmniej e, tutaj większa, no czterdzieści prawie procent na coś fajnego. No mityczny też w ogóle kosmos, bo to jest pół procenta. No ale zobaczymy. Przynajmniej <laughs> wiadomo, że nie wpadnie ten rarowaty, więc zobaczmy, co mi tutaj się uda wylosować. No i jest, jest mój pierwszy chyba wykraftowany legendarny przedmiot. I teraz tak, do defensu, resistance'u i na koniec accuracy boost mamy takie Aspect of Siroth. I teraz tak, jeżeli dostaniemy no to fatalne uderzenie, no to Jak to jest? Zredukujemy, redukcja będzie o pięćdziesiąt procent turn metera i wtedy y, potem pełna redukcja turn metera. No muszę to sprawdzić, bo nie jestem pewien nawet, jak to działa. Jeśli ktoś ma jakiś pomysł albo ma już taki relikt, to gdzieś niech mi da znać w komentarzu. No może i na arenę byłoby dobre. Rozumiem, że jakoś nas tu w pewien sposób uchroni przed tym fatal damage'em. No ale muszę to przetestować. A więc no coś tam wpadło. Tu już sobie zostawię. Tu możemy zrobić miksa takiego troszeczkę z tych epickich. Zobaczymy, co tu wpadnie, jak to się rozkłada. No tak jak już było, tylko tu mamy już trzy grupy. Zobaczymy, co z tego miksa wpadnie. O, no ponownie. No dobrze, żebym tutaj dokładnie wiedział, na czym polega o, taka ta maska, nie wiem, korona takiego płonącego demona. Ale no źle nie wyszło. Słuchajcie, dla odmiany sobie zróbmy teraz jedno z tych pierwszych moich arenowych. Tutaj pięćdziesiąt procent na jakiś relikt arenowy. Zobaczmy, no ale tutaj y, oczywiście osiemdziesiąt cztery na to, że to będzie taki rarowaty. Ale jest epicki. Jest epicki. W sumie nie było na to tak dużo procent. Do ataku H P i speeda, no to już trzeba by dosyć poważnie pewnie awansować. To Moon Death Orchid, tak? Czyli orchidea właśnie jakaś śmierci księżycowej. Teraz tak, no ten, kto go po-, posiada, no zadaje pure damage równy dwudziestu procentom ataku właśnie dla przeciwników, którzy rezystowali debuffy, które chciał im dać. Ten damage nie może być krytyczny. No, szczerze to też muszę to przetest-, przetestować. Ktoś, kto pewnie powinien mieć debuffy, jeszcze mieć jakiś dobry atak do, dla jakiegoś takiego czempiona mógłby ten relikt posłużyć. No i ostatni dzisiaj relikt tutaj z tych eventowych no, materiałów. Zobaczymy znowu czterdzieści procent na coś fajnego, sześćdziesiąt procent no, na, na niekoniecznie. O, i jest Cat's Gaze, a więc mam tutaj bardzo dobry, no w końcu chyba mogę powiedzieć, że jakieś pozytywne rzeczy się tu zadziały w tej grze dla mnie, więc troszeczkę szczęścia dopisało. To jest oczywiście bardzo dobry relikt. Miałem go tylko z jakiegoś tam jednego wydarzenia Na szczęście nie był na jakimś wysokim progu, przynajmniej tym ostatnim, i także mogłem go zdobyć. Teraz będzie drugi, na pewno, na pewno się przyda, więc zatrzymujemy tutaj ten relikt. No i tutaj jest ta maska, której dzisiaj dwie zdobyłem. Będę wdzięczny, jak ktoś mi napisze, co tu dokładnie oznacza ten napis i jak to działa. No i zobaczmy, no wiadomo, że właśnie ten koci, kocie spojrzenie bardzo dobre. Tu jeszcze są jakieś poukrywane rzeczy. No słuchajcie, tak jak mówiłem, jeszcze tutaj jest chwilka właśnie do samej Chimery. dwadzieścia dwie godziny. Może uda mi się mój team tutaj w jakiś sposób wzmocnić. No oczywiście celujemy w ten najwyższy chest, ale też przydałoby się tych triali trochę przy okazji zrobić. No w końcu coś porządnego, fajnego mi w tym rejdzie tutaj wpadło. Powodzenia wszystkim, dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć.